Na diagramie słupkowym przedstawiono liczbę medali zdobytych na czterech letnich Igrzyskach Olimpijskich przez reprezentację Polski. To jest ten diagram, a musimy ocenić prawdziwość dwóch zdań. Czy liczba złotych medali stanowi więcej niż jedną trzecią liczby wszystkich zdobytych medali i czy podczas Igrzysk Olimpijskich średnio zdobywano trzy złote medale. No to najpierw jak trzeba czytać ten wykres. W dwa tysiące czwartym roku tutaj mamy liczba zdobytych medali, mamy tak, trzy medale w tym kolorze i to są trzy medale złote. W tym kolorze, czyli medale srebrne, były zdobyte dwa, to widzimy tutaj, i było pięć medali brązowych. I tak dalej sobie możemy odczytać kolejne te wykresy. Nas szczególnie interesują medale złote. W dwa tysiące ósmym roku medali złotych było cztery. W dwa tysiące dwunastym roku medali złotych było trzy i w dwa tysiące szesnastym medali złotych było dwa. Możemy sobie już policzyć, ile było łącznie złotych medali. To było trzy, cztery, trzy i dwa. Po dodaniu dostajemy dwanaście złotych medali. Teraz musimy sobie jeszcze też policzyć, ile było wszystkich medali. Najpierw dwa tysiące czwarty rok. Tutaj tych medali było trzy i dwa to pięć i pięć, to było ich tutaj razem dziesięć. W dwa tysiące ósmym roku tych medali było cztery, pięć to jest dziewięć i dwa to jest razem jedenaście. W dwa tysiące dwunastym roku było trzy, tu jest jeden, a tutaj jest siedem. trzy, jeden i siedem to jest znów jedenaście. I w dwa tysiące szesnastym to mamy dwa i trzy to jest pięć i tutaj jest jeszcze sześć, to jest razem też jedenaście. Więc dodajemy te liczby dziesięć, jedenaście, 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 to jest razem czterdzieści trzy. Tyle tych medali zdobyto łącznie, a my tutaj w pierwszym zdaniu musimy ocenić, czy medali złotych było więcej niż jedna trzecia liczby wszystkich medali. No więc musimy sobie podzielić ilość medali złotych przez ilość medali łącznie zdobytych. Medali złotych mamy dwanaście, a łącznie zdobytych medali jest czterdzieści trzy. I musimy ocenić, czy to będzie więcej czy mniej niż jedna trzecia. Możemy zrobić to tak. jedna trzecia tutaj sobie sprowadzimy do wspólnego mianownika albo wspólnego licznika. Do mianownika nam się do czterdziestu trzech się nie uda, do dwunastu za to do licznika się uda. Tą jedynkę z góry pomnożymy sobie razy dwanaście, ale ten dół też trzeba pomnożyć razy dwanaście. Dostaniemy z tego ułamek jeden razy dwanaście to jest dwanaście, a trzy razy dwanaście to jest trzydzieści sześć. No i mamy dwa ułamki, w których liczniki są takie same, więc większym ułamkiem to będzie ten, który ma na dole mniej. Tutaj idzie tak na odwrót. Większym ułamkiem będzie ten, a to znaczy, że ilość zdobytych medali to będzie mniej niż jedna trzecia. Więc zdanie, że liczba zdobytych medali stanowi więcej niż jedną trzecią liczby wszystkich medali, to będzie zdanie fałszywe, bo to wcale nie jest więcej, tylko to jest mniej.
Drugie zdanie. Podczas letnich Igrzysk Olimpijskich średnio zdobywano trzy złote medale. Trzeba by było obliczyć średnią z tych ilości złotych medali, średnią z tych czterech liczb. Średnią liczymy sobie w ten sposób, że dodajemy te liczby do siebie, dzielimy przez ich ilość, czyli przez cztery, no i obliczamy to dalej. trzy i cztery i trzy i dwa to jest dwanaście, podzielone przez cztery daje nam wynik trzy, czyli ta średnia jest rzeczywiście równa trzy, więc to drugie zdanie jest prawdziwe.